Gdy przychodzi jesień, liście zmieniają barwę i wyglądają jakby pomalowane przez malarza. W naszym kalendarzu pojawia się święto Dzień Edukacji Narodowej. 14 października jest świętem wszystkich pracowników oświaty. Oczywiście największą część tego środowiska stanowią nauczyciele, pedagodzy. Drodzy Państwo, z okazji tego święta życzę Państwu samych szczęśliwych dni. Życzę niesłabnącej pasji w wykonywaniu swojego zawodu, niezwykle trudnego. Zawodu, który w tym roku dostarczył Państwu ogromu trudności też, bo praca zdalna, przed którą Państwo musieliście stanąć i się zmierzyć, była pewnego rodzaju egzaminem, który zdaliście. I za to w tym dniu szczególnie Państwu dziękuję, bo wiem, że to było niezwykłe wyzwanie w minionym roku szkolnym dla Państwa. Życzę Wam, abyście swoją pasją i takim wewnętrznym ogniem zarażali młodzież, bo kształtujecie młode pokolenie. Pokolenie ludzi, którzy od Was się uczą. Jesteście dla nich teraz mistrzami, ale to później oni będą mistrzami dla innych, ale będą nosić w sobie cząstkę państwa. To święto to również dzień dla pracowników niepedagogicznych, bowiem szkołę tworzą nauczyciele i pracownicy administracji i obsługi. I Państwu też się nisko kłaniam i życzę wszystkiego dobrego w tej codziennej pracy, bo to Państwo zapewniacie warunki do pracy nauczycielom i zapewniacie warunki do nauki młodym ludziom. To w Was jest również miłość do młodzieży i miłość do nauczycieli. Proszę Państwa, wszystkiego dobrego z okazji tego święta dla Was wszystkich.